Radio Wrocław Kultura. Muzyka.
To, to był właśnie Biały Falochron na antenie. Co to za ciekawy dźwięk nam się tutaj wydarzył, bardzo ciekawy. Na antenie Radia Wrocław Kultura, a z nami właśnie połowa, ta wrocławska połowa duetu, czyli Kamil Michniak. Cześć jeszcze raz, Kamil.
Witam, witam.
Co to jest za super ciekawy pogłos? Czekaj chwilę. Próbujemy. A, to ciekawostka.
Może słuchawki?
To mogą być słuchawki, które masz, masz na szyi. Tak, to chyba będzie lepiej, tak.
Może tak.
A widzisz? Tak, to ma sens. To ma sens. Kamil, to teraz opowiadaj, co tam się wydarzyło, skoro wszystko zaczęło się w Szkole Muzyki Nowoczesnej. Ty tam poszedłeś troszkę bardziej, wiesz, na rapie, a Kuba też miał takie w tą stronę swoje jakieś muzyczne zajawki, czy, czy to wynika z to, co jest finalnie, to jest jakieś w ogóle powstało z jakiejś nowej jakości waszej, czy to jest coś od Kuby, że jest bardziej gitarowo, może syntowo i piosenkowo?
Myślę, że jak najbardziej te gitarowe części są od Kuby, ponieważ on gdzieś na początku swojej drogi muzycznej słuchał właśnie dużo rocka, dużo metalu, dużo punka i tak, myślę, że to jest właśnie to, że te gitary są spowodowane tym, że on mnie inspirował tą muzyką.
Dobra, czyli...
Ja znowu go inspirowałem troszkę rzeczami rapowymi, a koniec końców to są inspiracje, które gdzieś później sami odkrywaliśmy i, i wysłaliśmy sobie nawzajem, więc stworzyliśmy z tego właśnie taki duet.
Mhm. Okej. Tu jest w ogóle taki utwór a propos inspiracji ważnych rzeczy, to, to Kubę musiałbym popytać, ale może ciebie, bo jest utwór Wow, który wydaje mi się w ogóle jakimś hołdem dla Pixies.
To jest bardziej inspiracja zespołem Margaritas Podridas.
Wow, nie znam. Super ciekawe.
No, to jest prawdopodobnie, nie chcę teraz się pomylić, bo to jest mój ulubiony zespół i zawsze myślę, że to jest zespół z Meksyku, ale mogę się mylić.
Okej.
W każdym razie właśnie to jest inspiracja Margaritas Podridas.
Zaraz to sprawdzę po audycji. Bardzo ciekawe. Dobra, jakieś nowe historie muzyczne. Czyli jednak masz jakieś gitarowe też zajawki, nie tylko takie na, na rapie.
Tak, jak, jak najbardziej. No, ja zanim wyprowadziłem się z Mysłowic i przystąpiłem do Szkoły Muzyki Nowoczesnej, to zacząłem jeździć na festiwale. A to też spowodowało, że odkryłem się troszkę na, otworzyłem się na muzykę i poszerzyłem swoje horyzonty e, muzyczne i coraz więcej inspiracji do siebie e, przyciągałem. Też mój brat miał duży wpływ na to, bo on głównie słuchał e, muzyki rockowej, e, indie rockowej, więc czerpałem ze wszystkiego tak naprawdę, co się dało.
Mm. No i to słychać teraz już finalnie na tej płycie waszej debiutanckiej, myślę, całkiem dobrze.
Tak, tak.
Nie wiedziałem, że jesteś z Mysłowic, no to jednak super ważne miejsce na muzycznej mapie Polski.
No myślę, że myślę, że tak.
Za sprawą oczywiście zespołu Mysłowic, później oczywiście o festiwalu, tam jeździłeś na te wczesne edycje, jakie zaglądałeś? Jak nie się...
Niestety nie. Na pierwszej byłem w dwa tysiące osiemnastym roku i byłem, w sumie byłem na trzech edycjach i na każdej byłem wolontariuszem.
A, okej.
Byłem w dwa tysiące osiemnastym, dziewiętnastym i w tym roku.
Super.
I teraz wracając do Białego Falochronu, to czemu Biały Falochron też ciekawe, w sumie dość oczywiste pytanie, ale intrygująca nazwa dla zespołu.
Nazwa wzięła się tak naprawdę z przypadku, bo siedzieliśmy gdzieś między zajęciami z kumplami w szkole i mieliśmy utwór gotowy, Szukasz mnie, a ja ciebie, i chcieliśmy go udostępnić, natomiast nie mieliśmy żadnego tytułu, nie mieliśmy nazwy zespołu. No i chcieliśmy, żeby było to związane z morzem. Tak jakoś stwierdziliśmy i rzucaliśmy słowami. I ktoś rzucił falochron, no i nam się spodobało, tylko czegoś brakowało. No i później ktoś dorzucił biały i zostało. Fajnie brzmi, fajnie się czyta, fajnie się słucha.
Tak poetycko w ogóle Biały Falochron jakoś takie, to jest nieoczywiste, fajne, fajne. No i oto jest zespół, jest debiutancka płyta i co wy robicie, jak ona powstaje? To znowu spotkanie jakieś we Wrocławiu, czy już tym razem mówiłeś trochę, że wysyłacie sobie rzeczy? Jak to wygląda?
Pierwsze utwory wysyłaliśmy sobie gdzieś tam przez internet. Dużo utworów, powst- dużo utworów powstało we Wrocławiu właśnie. Jeden powstał w Krakowie i w Cieszynie, także trochę ta płyta jest rozrzucona po, po tej dolnej części.
Mm. Który z Krakowa jest?
Mm, wow.
A, okej.
Wow. No, na przykład perkusję do Wow nagraliśmy w Krakowie, natomiast cały pomysł powstał tego utworu w Cieszynie.
Okej. Ciekawe te historie takie geograficzne.
A wokale dograłem we Wrocławiu, także no troszkę ta płyta jest rozbita, ale to trochę ma fajne wspomnienia i, i fajną historię.
Kto zajmuje się tekstami? To ty właśnie, czy może razem też piszecie teksty?
Teksty piszę ja, wokalnie również udzielam się ja.
Okej.
Kuba też w niektórych utworach udziela się z podbiciami, natomiast za produkcję gdzieś braliśmy razem w tym udział, natomiast miksem i masterem zajął się Kuba.
Mhm. No i oto zespół, który wystąpi, przypomnijmy, w sobotę dziesiątego grudnia w Uczuleniu, czyli no, pod nasypem, tak najprościej mówiąc, ta część klubowa. Czuła jest noc. A jak wy się czujecie koncertowo? To jest taki takie granie, które na koncertach dobrze brzmi?
Myślę, że tak, bo te utwory, które są na płycie, są zaaranżowane pod wersje koncertowe. Gra z nami jeszcze gitarzysta Tomek Firganek, więc ta muzyka na pewno jest mocniejsza, ma więcej energii. Poza tym lubimy energię dawać i, i uważamy, że najważniejsze w koncercie i w koncertowaniu jest energia od zespołu i to, jak przekażemy tą energię publiczności, jaką dostaniemy od publiczności energię, więc stawiamy na energię i myślę, że póki co wychodzi nam to dobrze.
Czyli może być bardziej gitarowo na koncercie niż na płycie nawet.
Myślę, że tak. Myślę, że będzie głośniej.
O właśnie.
<laughs>
Tak na przykład z innym wrocławskim, wrocławskim duetem Bluszcz, pamiętam, było przez długi czas, że oni bardziej, znacznie bardziej są gitarowi na koncertach niż na płycie.
Mhm.
No teraz na płytach też już mają dużo gitar, ale wcześniej byli bardziej właśnie tacy synth popowi przecież. I co możemy powiedzieć o kolejnym utworze? Jem trzeci dzień to samo. Co to jest za historia?
To jest utwór typowo pandemiczny, jak siedzieliśmy zamknięci w domu i
<laughs>
I to jest utwór, który powstał właśnie poprzez wysyłanie sobie rzeczy przez internet. No i ten utwór po prostu, jak ja go słyszę, to, to widzę przed oczami te czasy pandemiczne, pustkę, brak ludzi.
Hmm.
Ale mimo wszystko mam fajne wspomnienia z tym utworem. On też jest trochę po prostu o takim życiu, że jem trzeci dzień to samo. No już teraz tak nie jest, już teraz tak nie robię, ale przez długi okres czasu tak robiłem.
No. Aha. A jak to jest wysyłany? To znaczy co ile razy trzeba sobie wysłać nawzajem ten utwór jakiś konkretny, właśnie ten, żeby on już był taki jak chcecie. Dużo trzeba tych wymian zrobić?
W tym przypadku trochę tego było, ale nie jakoś dużo, ponieważ ten utwór powstał trochę od drugiej strony, bo jak on zaśpiewałem pod rapowy, pod rapową produkcję, Kuba zrobił remix właśnie taki, jaki słyszymy oficjalnie i ja nagrałem na nowo wokale, więc...
Mhm. A, okej. Okej. Ciekawe. No dobra, no to sprawdzamy.
Folder na pulpicie. Czy wy...